Cześć, ja jestem Sandra, witam Was w środowym śniadaniu e, z Winiarską. Dzisiaj mam dla Was bardzo fajne słówko pervasive, czyli rozpowszechniony. Możemy tym słówkiem zastąpić na przykład słowo common, kiedy chcemy powiedzieć, że coś jest popularne, rozpowszechnione. Uh, an opinion can be pervasive, uh, a myth can be pervasive. Tak naprawdę wiele możemy to odnieść do bardzo wielu rzeczy, a jest to na pewno słówko na wyższym poziomie niż na przykład właśnie common. Warto o tym pamiętać, pisząc jakieś wypracowania, zdając egzamin, albo po prostu zawsze wtedy, kiedy chcecie brzmieć lepiej. Po prostu lepiej chcecie sprawiać wrażenie albo po prostu pokazać, że wasz angielski jest na wyższym poziomie. Ode mnie to wszystko w tym odcinku. Pervasive, bardzo fajne słowo, warto zapamiętać. Do zobaczenia już jutro. Cześć!